Czołem, moi mili widzowie. E, trochę nas mało, ale od czegoś trzeba zacząć. E, tak, że dzisiaj powiem o słowiańskich praktykach. E, tutaj widać, mam jarzębinkę. Mm, właśnie sobie nasmarowałem trzecie oko olejkiem, takim zwykłym może być. Tadeusz tak mówi, Mroziński. A tutaj mam wodę z lodu, która się właśnie odmraża sobie spokojnie. Proszę, zobaczcie. Widać. Pływają sobie te... No. Więc to tak w skrócie. O namaszczaniu głowy olejem jest w Biblii, w psalmach. <clears throat> O wodzie z lodu to pisze też pan Tadeusz. Ja go bardzo słucham. E, ogólnie tak, obcowanie z, z naturą. Trzeba mieć kontakt z ziemią, wtedy się zamykają jakieś tam komórki nasze. E, tak, ja się nie znam na tym. E, pisanie głagolicą dwiema rękoma to jest podstawa, bo się otwierają drogi, po prostu inne życie jest wtedy. E, bo to jest synchronizacja obu półkul, bo pisze się bustrofedonem, czyli jedną, drugą ręką w dwie strony. Prawą ręką od lewej do prawej i lewą ręką od lewej, od prawej do lewej. I przy tym, jak się pisze prawą, to trzeba mieć lewe oko zasłonięte. I na odwrót. To są jakby dwie półkule, że lewa jest połączona z prawym, z prawą stroną ciała, prawa odwrotnie, na odwrót, nie? I to jest, no na początku to ja też, słuchajcie, ja próbowałem dzisiaj jeść płatki drugą ręką i nie, nie, po prostu to nie jest takie przyjemne na początku. <clears throat> Na początku też pisałem tą głagolicą, co po prostu nie wychodziło, nawet nie mogłem napisać tych literek. <clears throat> A dzisiaj już mi idzie spoko, więc coraz lepiej jest, to jest ten progres. I to właśnie lewa odpowiada za jakieś tam negatywne, czy na odwrót, prawa za y, pozytywne uczucia. Y, I to wszystko, za, za różne takie rzeczy, za myślenie abstrakcyjne i analityczne. I to jest właśnie połączenie tych obu półkul, y, właśnie poprzez zapis głagolicy z zrozumieniem najlepiej. Ja y, polecam za panem Tadeuszem przepisywać treści psalmów. I co? To i na tyle, tak? Ja tak w skrócie chciałem powiedzieć takie praktyki codzienne. Jeszcze jedno wspomnę. Oddawanie pokłonów. To może się kojarzyć z tym islamem, ale to islam jest przecież w sześćsetnym roku, jak się mylę, no nieważne, tak? Że, że bardzo krótko jest i wszystko jest ściągnięte od słowiańszczyzny, bo oni mają na tych swoich meczetach te napisy po arabsku, to jest wzięte ze słowiańszczyzny, bo my Słowianie mieliśmy wcześniej jakby swoje własne tam te. Tak, mówię, mówię my Słowianie, jestem w połowie Słowianem, Słowianinem, a mój ojciec jest z Egiptu, pochodzi z Egiptu. Tam byli ci Koptowie i on jest chrześcijaninem, nie jest Koptem.
Więc tak, wszystko, te pokłony. Mm, ogólnie tak jest sto osiem pokłonów, to tak jak sto osiem jest mantr w hinduizmie, czy tam w jakimś buddyzmie. Więc wszystko jest tak po ciągnięcie tej skóry, że ci mają coś z, z, z chrześcijaństwa słowiańskiego i ci. I wszystkie religie świata, tak jak wszystkie alfabety są oparte na głagolicy. Mam nadzieję, że to was zaciekawi. Ja nie mówię, że macie od razu oddawać pokłony, jak ja, codziennie, po parę razy, kilka razy po sto osiem. No tak by było najlepiej, bo byśmy wtedy się łączyli na poziomie, tak jak ptaki są, tak jak ryby pływają w tym, w, to się nazywało kosjak kiedyś. Teraz to się nazywa, no, klucz, klucz ptaków, tak? Że po prostu ze sobą mm, potrafimy się porozumieć bez słów, jakoś tak. No, to Tadeusz jest specem od tego. Ja robię wszystko, żeby tutaj od niego tą wiedzę po prostu ukraść jak najwięcej się da, przekazać dalej. No, także jak ktoś się usłyszał, dowiedział o mnie, ode mnie, o tej głagolicy, no to to jest dla mnie największe osiągnięcie w życiu, bo szczerze mówiąc, to to jest dla mnie to jest jedno z największych no takich moich pasji i rzeczy, które mnie najbardziej ciekawią. No, także będę mówił wam tu w skrócie od siebie, swoimi słowami, na luzie, nie. Może tam wybaczcie jakąś kolokwialność, ale no, z piwem też nie będę, bo nie piję, prowadził tych e, filmików. Mam nadzieję, że się podoba. Ja też tak myślałem, co zrobić, żeby samo audio, ale e, te filmiki po prostu tak łatwiej mi będzie to wrzucać. W sumie to odwrotnie powinienem robić. Kurczę. Jak ja to zrobię teraz? Dobra, coś tam się wymyśli. Nie takie proste to życie. Dobra, powodzenia we wszystkim, co robicie. Życzę wam samych sukcesów, dlatego wam o tym mówię, żeby jeszcze wam pomóc, bo synchronizacja obu półkul to jest, no to Tadeusz mówi wprost, to jest otwarcie w ogóle drzwi do innego świata. E, więc mam nadzieję, że powoli będziecie sobie otwierać te drzwi. Wszystko spokojnie, bo to jest naprawdę taki olbrzymi temat, że tak, że to głowa mała. <laughs> No, dlatego smarujcie sobie olejkiem e, tutaj, zwykłym takim. Odżywiajcie się naturalnie. Pijcie mleko, ja piję od krowy. Krowa to jest święte, e, święte zwierzę według Słowian, tak samo jak kilka innych. E, to jeż, jeż jeszcze. No i najważniejsze, łabień, gwiazdozbiór łabędzia. Wszystkie te zwierzęta, one mają swój, swój odpowiednik, gwiazdozbiór mają swój. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? No tak w skrócie rzucam hasłami, bo będę się rozwodził, ale najlepiej to, żeby Tadeusz to mówił, więc polecam wszystkim oglądać sobie, słuchać Tadeusza, pana Tadeusza Mrozińskiego. Tadeusz Mroziński jest na YouTubie mnóstwo wywiadów jego, czy tam jego tych tam prelekcji.
I co jeszcze powiem? Nowa książka wyszła teraz pana Tadeusza o gwiazdach właśnie, że każdy dzień w roku jest e, na przykład data urodzenia. Kim jesteś? Ja jestem Krzykacz, dlatego mam kanał Krzykacz. To jest ten, co obwieszcza, tak Herod obwieszcza prawa króla do ludu. Słuchajcie, te psalmy przepisuję, to jest olbrzymia sprawa. Podlinkuję tutaj pod filmem, będzie do artykułu o psalmach. To jest niezwykle ciekawe. Bardzo tam mnie interesuje właśnie stopniowanie, stopniowanie, że jest... No przeczytacie sobie, że to jest zupełnie co innego niż ta Biblia, co my czytamy. W tej, w tych psalmie oryginalnym jest, kim jest ten król chwały? Król, że, że Pan chwały. Kim jest Pan chwały? I ten Pan chwały jest stopniowany w trzech stopniach. Że jest Duch Święty, ja się nie znam, musiałbym pogadać na tym z, pan, o tym z Panem Tadeuszem. Jedna rzecz właśnie taka, która, o której muszę pogadać z nim. No i na pewno się będę z nim widział. Jak Bóg da, to będzie to jakiś może wywiad, nie wiem, pomyślę jeszcze. No robię wszystko, żeby to przekazywać dalej. Także sprawia mi to olbrzymią radość, więc mi nie dziękujcie, to ja dziękuję wam, że w ogóle wam się chce tu wchodzić, nie? I zobaczymy, jak będzie. Też nie chcę odpuścić tego kanału, bo widziałem parę komentarzy pozytywnych. Nawet dla tych dwóch komentarzy to już jest e, warto po prostu. Więc tak jak mówiłem wcześniej, powodzenia, umiarkowania, serdeczności i pamiętajcie, żeby nie zaniechać, bo potem będziecie żałować całe życie. Pozdrawiam. Hej. Się powinienem tak żegnać. To nie jest e, obraźliwe. Jest taki, taka mgławica i właśnie to się nazywa palec Boga. Dzisiaj jest oczywiście odwrotne <laughs> znaczenie tego. Wszystko jest odwrotne, mówię wam. Więc e, dociekajmy tej prawdy. I jeszcze raz życzę wam umiarkowania przede wszystkim. Czołem. Czyli Żydzi sobie szalom zrobili od tego. Żydzi. I przepraszam, nie chcę obrażać, ale no taka jest prawda. Wszystko jest od tego. Wywodzi się z Głagolicy, ze słowiańszczyzny. Po to umierali nasi przodkowie, żebyśmy dzisiaj dalej się edukowali. No nie zaginęła do końca ta wiedza. Wiadomo, że nie wszystko, ale po to jesteśmy my, żeby, żeby to odkrywać, żeby dociekać prawdy. I mam nadzieję, że tacy ludzie tutaj są na tym kanale. I no co, no tyle. Nie będę wam tu więcej mówił. Tak luźno to traktujcie, bo to jest tak moimi słowami wszystko i na pewno nie będę tutaj przygotowywał jakichś e, prac e, pisemnych czy coś, bo po prostu wolę to tak powiedzieć od serca. To jest najważniejsza jeszcze mądrość na koniec powiem. Mądrość serca. A Słowianie stawiali ducha nad materią. Więc wspaniałej energii życzę, kochani mili, idę przepisywać psalm. Czołem!